Ostatnio umieściłaś na swoim Instagramie post, w którym powiedziałaś, że już teraz to nie ty będziesz publikowała treści, tylko osoba, która będzie kontaktowała się ze swoimi followersami, która będzie takim pośrednikiem w tych kontaktach. Powiedz, z czego wynika to, że ty tak trochę ucinasz ten kontakt z mediami, ze swoimi obserwatorami?
Ja bardzo cenię sobie swój kontakt z obserwatorami. Każdego z nich traktuję jak osobną osobę i jestem z nimi bardzo blisko, aczkolwiek muszę przyznać, że ostatnio nazbierało się tego tak dużo, że sama nie jestem w stanie odpowiadać na wszystkie wiadomości oraz na wszystkie jakieś pytania, filmiki, zdjęcia. No i muszę przyznać, że wiem, że to się nie wydaje jak ciężka praca, ale to jest naprawdę psychicznie bardzo wyczerpujące.
Powiedz mi, ale czy to jest związane z tymi ostatnimi sytuacjami, kiedy to rozstałaś się ze swoim narzeczonym, okazało się, że on jednak gustuje w facetach, czy to jest związane z tym?
Na pewno są bardzo duże komplikacje, które wynikają z tak dramatycznego i dużego przeżycia w ostatnim okresie. I na pewno osłabiło mnie to, ale to nie jest taki główny powód, dlaczego postanowiłam podjąć takie kroki.
A powiedz, jak ty się dowiedziałaś o tej orientacji swojego chłopaka, narzeczonego?
Dowiedziałam się w bardzo prosty, bezpośredni sposób, to znaczy mój chłopak po prostu mi powiedział to wprost. No właśnie, <laughs> także...
Że jest już w innym związku.
Tak. Zaczęło się od tego, że powiedział, że po prostu on gustuje bardziej w mężczyznach, po czym po jakimś czasie stwierdził jednak, że zmienia zdanie i jednak wraca do tej swojej poprzedniej orientacji, z tego co ja wiem.
Powiedz mi, czy ty się pogodziłaś już z Marylą Rodowicz? Bo ja wiem, że tam się taka wywiązała dyskusja między wami. Ona między innymi wstawiła zdjęcie twojego byłego narzeczonego, ujawniła jego orientację. Jak wasze relacje wyglądają teraz?
Z tego, co mówiła Maryla, nie rozmawiałam z nią bezpośrednio, ponieważ nie mogłam się z nią skontaktować ani ja, ani moja menadżerka. Z tego, co słyszałam, to nie Maryla wstawiała posty związane z moim byłym chłopakiem oraz ze mną, tylko mój chłopak sam to wstawił, dlatego ona twierdzi, że nie zrobiła nic złego i jak do tej pory nie słyszałam nic ani od niej, ani od niego.
Czyli na razie nie było sensu się godzić, no bo w zasadzie to jakby się nie wy pokłóciłyście, tylko ktoś to zawładnął jej kontem na chwilę.
Tak, ja osobiście nic nie mam do pani Maryli, wydaje mi się, że ona też, ponieważ nie znamy się osobiście, więc to było po prostu nieporozumienie.